Siemanko, z tej strony Polski Pingwin i Ała! <laughs> Witam was na mapie Epic Jump YouTuber Map, coś w tym stylu. Mapka stworzona dla polskich youtuberów, ale dzisiaj mam ze sobą zagranicznego youtubera, który akurat mówi po polsku i jest to Keralis.
Cześć. Ja trochę po polsku mówię.
Trochę lepiej niż ja po polsku.
<laughs> Cześć.
<laughs> Lepiej niż ja. No i właśnie wbiliśmy do mapy i tu masz angielską stronę, bo nie umiesz po polsku czytać.
No. Wiesz co, troszeczkę umiem. Wiesz co, ja, dobra, to ja będę reguł czytał po polsku.
Okej.
Witaj na mapie Polish Big Jumps Map. To nawet po angielsku jest, wiesz?
O. No.
Jeśli nagrywasz Nie, dobra, jadę po angielsku.
<laughs> Idź na angielski.
<laughs>
Jeśli nagrywać, udostępnij mój kanał w opisie.
Aha.
Dun, dun, dun. Okej, udostępnimy.
To jest... Aha, aha.
Jeśli spadniesz, możesz używać Game Mode'a. O, okej, spoko. O, to fajnie.
Mhm.
Powodzenia. Okej, zaczynamy. Tutaj jest start.
<laughs> To jest start.
After you.
Nie, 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 nigdy. Ty najpierw.
Okej.
Dobra.
Pierwszym razem nie trafiłem. Ała! Okej, jadę.
Dobra, dobra, jedziemy. Ale to trzeba trafić w tą... <laughs> Epic start mapy.
<laughs> Tak. <laughs> Już widzę, że dobrze idzie nam.
<laughs> Pół godziny później tu jesteśmy.
Okej, tym razem... Powolutku, powolutku.
Wiesz co?
O, dasz radę tym razem.
Coś stało. O, cholera.
O nie.
Nawet dachu nie widziałem, wiesz?
Okej.
Coś, jakiś lag był.
Jasne.
Trafiłeś?
<laughs> Tak, trafiłem. Oła, nie trafiłem. <laughs> Myślałem, że trafiłem. Już byłem pewny tego. O kurczę. Wcześniej trafiłem.
Kurde, wiesz co?
Okej.
Wiesz co, gdzie ja zaspawnowałem? Gdzieś na dole.
Na dole?
No.
Okej, już cię przyciągnę do mnie. Jesteś.
Dzięki. Dobra.
Okej, trafię tym razem. 3, 2, 1. Okej. Come on, come on, come on. Jest! Dałem radę.
Coś?
No jestem, czekam teraz. Ach!
Znów na dole jestem. Jeszcze dobra. O.
Masz tutaj jedzonko?
Jedzonko.
Dostałeś?
Nie.
Nie?
Jest.
Dostałeś, masz.
Dobra. Stack jest.
Masz.
Może jakiś lag jest, nie wiem. Coś dzieje. Coś dzieje, dobra.
Tom, pom, pom. Ja nie dostałem. Może dostałeś moje.
No dobra, masz.
Give me food!
Jeden stack masz.
Jest. Mam. O, teraz mam dwa. Okej, może być.
To na czym to polega? Dobra, mamy skakać, tak?
Mhm. No, jump map chyba tak. Yep. Idziemy. Dun, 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 dun. <laughs> Oh my god. O nie! O ta, faktycznie, bo ty przeżyłeś, a ja nie.
O, dobra, jedziemy.
Okej. Muszę... Ups.
Spokojnie, pingwin. Spokojnie. Jestem.
O, pięknie, pięknie. Jest! Next.
<laughs> Najdłuższa mapa w historii.
O, no ładnie ci idzie teraz. No, tutaj prawdopodobnie...
Dude, patrz.
O, ładnie.
Za mną.
Nie! O, żyję, żyję.
Spadłeś?
Ale obserwuję cię.
Widzisz, jak skakam?
Jak taki cwaniak. Jak ty dajesz radę?
Patrz.
Dałeś radę.
Nie! Cholera.
O, God. O nie. Jesteś na Game Mode 0?
A czemu ty w powietrzu jesteś? Ty jesteś w creative?
Nie jestem. Nie?
Ha.
O, a ty jesteś normalnie, więc... Już się przeniosę.
Wiesz co to jest najgorsze? Że to jest zrobione, wiesz co, w dżungli, wiesz?
A czemu to jest najgorsze?
Bo są liany, jest za dużo wody i po prostu ci nie zabija, jak spadasz.
Aha. Krytyka już się zaczyna.
Dobra, dobra, krytyka nie, mapa jest fajna. Dobra, jedź, za tobą.
No. No kurde, o woda jest.
Ej, kurczę, tak blisko.
Jakieś tabliczki tu są.
Gdzie tabliczki?
Tu. O nie, to oceloty. <laughs>
Tabliczki, a to są oceloty.
Nie wiem jak to ten przegapiłem.
<laughs> Jak to może być tabliczka? Przecież to jest kot.
Nie wiem, wyglądały jak tabliczki z góry. Okej, wracamy to, gdzie byliśmy. Spotykamy pierwszego polskiego youtubera już tutaj.
Kto to?
To jest SKKF. Tutaj SKKF. Mamy skina SKKF-a. Nie wiem, kto tu jeszcze będzie, ponieważ pierwszy raz oczywiście przechodzimy mapkę, ale zobaczymy. Nawet nie wiem, czy ja tu jestem gdzieś. Nie widzę siebie, ani nie widziałem, więc...
Łóżko.
Ciekawe. A, jest!
Dom.
Dlatego jest cały czas noc. O, sweet. O, już tutaj... <laughs> Myślę, że spodziewali się, że przejdziemy to pierwsze bez problemu, dlatego nie dawali żadnych łóżek na początku.
<laughs> Jaki fail był.
Ale teraz przynajmniej jest dobrze. Wyspaliśmy się.
Tu pisze jump, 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 jump. Dobra, to rób jump, a ja będę patrzał.
Jump, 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 jump.
Jak ja widzę jumpa.
A! Uuu, blisko, blisko, prawie spadłem. Ale dobrze idzie.
O.
Żyjesz? Żyjesz.
Nie.
Jump. Fell from a high place. Ale jesteś.
Jestem tutaj, patrz.
Jesteś w dobrym miejscu. Super.
Spoko, będzie dobrze. Czekaj, steaka czy mam w ręce? Czy pork chop?
Uuu, widzę Mandzia. Widzę parę ludzi różnych.
Wiesz, to jest chyba moja pierwsza mapa. Z 600 filmów, co mam na kanale, to jest pierwszy parkour, co zrobię.
No. Tak?
No.
O kurczę. No to... <laughs> A, podziękowanie, zawsze zapominam, kurczę. Podziękowanie dla sponsorów serwera CraftServe.
Craft Serve.
No, którzy polecili, których polecam, którzy organizowali dzisiaj możliwość grania na tej mapce. Więc dziękujemy bardzo.
Mhm.
Widzę cię, obserwuję cię.
Gdzie ty jesteś?
Tu na górze. <laughs> Troszeczkę.
Jak tam weszłeś?
Musisz powoli, powoli. Naokoło. Tutaj.
Czy ty na pewno game modem cały czas jednym jedziesz?
Nie! <laughs> Zobaczysz na filmie, obiecuję ci. Tutaj jest coś dla ciebie. Some stuff for you. Dun, dun, dun.
Ja spadłem znów.
Dun, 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 dun. Tutaj jest chyba checkpoint i tak. Mogę cię przenieść tutaj, jak chcesz.
Nie, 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 nie.
Okej.
To musi być legit zrobione. Wszystko.
<laughs> Okej. Już widzę, będzie taka cutscenka 10 godzin później.
Nie ma żadnego.
10 godzin później.
Jestem! <laughs>
<laughs>
Dobra.
Set game mode to 0.
Jest! <laughs>
<laughs> Nadal piszę. Okej, tego nie było.
Star Fruit, dobra, naciskam. A po co mi te jaja?
<laughs> Jajka dostałeś?
No, dużo jaje.
Wait, what? Gdzie są moje? Ty je wziąłeś moje.
Dobra, masz. Dam ci.
Wow, mam. Nie, mam, kurczę, 4 staki.
Ale po co te jaja?
Nie wiem. Niespodzianki. O, żebyśmy mogli rzucać jajka w kolejną osobę. Chyba <laughs> tak wygląda. Chyba że tutaj coś musimy rzucić.
A po co to?
Kurczaki! Nie wiem po co. Ale są.
Czekaj.
Nie będę narzekać.
Koncentracja. Nie, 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 nie. No.
<laughs> Epic koncentracja. <laughs> Okej.
Tutaj chyba gdzieś spadłem, wiesz?
No, tutaj spadł. Tu na tym, ale może być.
Mhm. Dobra, jedziemy.
Pozwolimy. Okej. Okay. Siup. Nie działa. Nie działa. O, czemu nie działa?
Dobra.
Myślałem, że odbija.
Nie.
O!
Ale dostałem kurę.
Może zmienili coś w nowej wersji. 1.5? Nie można już uderzać się kurczakami? Wow.
Powinno być. No nie, nie da się.
Nie da się właśnie. I nie mam game moda, ty nie masz game moda. Może PvP jest zgaszone, ale zaraz zobaczymy.
Nie, ja cię już biłem dawniej.
No na początku, ale nie tutaj. Zobaczymy.
No patrz, działa.
O! A!
Jak to zrobiłeś?
O, prawie! O!
Po co spadłeś?
<laughs> Okej.
Dobra, nie spadamy.
Ciśniemy dalej.
Pokaż, jak to zrobiłeś? Aha. No.
Kolejna God damn it, Keralis! O! Po lianach. Nice. <laughs> Nice.
<laughs> Wspinałem się na górę.
Egg barrage.
Po lianach. Ej, ty tymi jajami przestań zrzucać.
Ta -ta ta ta ta.
Gdzie ty jesteś, cholera?
Już cię przeniosę dość.
Nie, nie jestem, jestem, jestem. Za tobą. Patrz, jak super jestem.
Jesteś. Okej. Tutaj kolejną osobę.
No, no.
Z kolejną osobę mamy. To jest Minecraft Blow. Tutaj.
Minecraft Blow.
Blow.
Też jakiś polski youtuber, tak?
To jest polski youtuber mapa ogólnie. Wszystkie polscy, raczej prawdopodobnie dużo polskich youtuberów tutaj na tej mapie jest. Z tego co wiem, no to zobaczymy.
Aha.
I Blow ma pajęczyny, bo widzisz, jak ma Spider-Man skina. I po chmurkach się spinamy.
Aha.
A jest
Niezła mapa, wiesz, ale cholera, no znów spadłem, no.
fajna mapka. Ustaw sobie teleport polski pingwin i po prostu będziesz mógł sobie szybko ten. Chyba że ja cię przeniosę tutaj.
No patrz, to jest super, dobra, jestem. Jestem, mam jaja. Ale po co te jajka? To mnie ciekawi, wiesz?
Nie wiem. Autorzy mapy, którzy oglądają, napiszcie nam, po co te jajka?
Po co te jajka? Po co jest Spider-Man związany z jajkami?
Po co te jajka?
Nie wiem.
<gasps> O, czekaj, może coś być, jakaś korelacja. Dun, dun, dun.
Jest jakiś tam, wiesz, jakiś sign tam jest.
Dun, dun, dun. Keralis!
Przenieś mnie, kolego!
Dun, dun, dun.
Tutaj jest...
Bam! Jestem w łóżkach. Gdzie jestem? Po co jestem?
Co?
No, dobra, jestem. Dobra, jestem.
O, jesteś.
Co to takiego jest?
Jesteśmy. To jest Minecraft Blow. Do góry.
Do góry, up.
O, mamy łóżka kolejne. I wygląda na to, że jestem... Co się dzieje? Leżysz? Śpisz?
Chyba tak, ale po skosie.
O, jestem. Okej, spoko.
Dobra, żyjemy.
Do góry teraz musimy iść. To będzie proste. Wierzę w ciebie.
Jezu, ten parkour.
Ops.
Bardzo, bardzo proste.
<laughs> A! Okej, musisz... <gasps> Nie mogę uwierzyć, że... O, jest. Okej.
Dobra, nie.
Jak zrobimy tak, że jak jeden z nas dotrze do jakiegoś, wiesz, tam checkpointu, to mogę cię przenieść na przykład, albo ty mnie przenieść.
Aha.
<gasps> Seriously? What? Coś jest... O, uważaj, bo jest blok nad tobą. Właśnie to jest ten trik.
A, widzisz? Jest tricky stuff.
A, tricky style. Nie wiedziałem, dlatego spadłem wcześniej. Musisz
Ale jak to...
na samym końcu skoczyć.
Dobra, to wiesz co, to zrobimy tak, że ty się wspiniesz, ja tu będę stał i patrzał.
<laughs> Łupu. Zobaczymy, czy dam radę w ogóle. Łup.
No jesteś, jesteś. Dawaj, dawaj. Do góry.
O god, tu jest. Jakie mam... Jest! Zrobiłem.
Kurczę, wiesz, jak dawno po polsku nie rozmawiałem?
Jak długo?
Szok. Nie wiem, parę miesięcy na pewno.
Serio? A ja codziennie i tak lepiej niż ja mówisz.
No.
Jakim cudem. A to w ogóle ty się...
Nie. O.
Gdzie, skąd pochodzisz? Z Polski?
Ja jestem z Kielc.
Aha.
Kielce i Polonia, ale w Szwecji mieszkam.
O no!
Gdzie? Nie mów, że spadłeś. No ja tutaj czekam na ciebie, no.
Spadłem. A! Z Kielc, tak?
Z Kielc, tak.
A, okej. I co?
Urodzony w Kielcach, ale przeprowadziłem się do Szwecji, miałem 4 czy 5.
A. I tak dobrze pamiętasz polski język?
Wiesz co, pracowałem dużo z polskimi firmami, wiesz, dawniej. Przed YouTube'em, czy no, po YouTubie po prostu, przed YouTube'em raczej.
A, okej.
Wiesz co, ja tu będę się patrzał, patrzę tu na mapę, bardzo ładnie wygląda.
Okej.
Jak tam ci idzie?
Ja idzie, okej, już chyba jestem prawie na górze.
Wiesz co, tutaj trzeba mieć trochę, wiesz.
No way!
Nie, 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 nie spadaj.
Jestem.
Trzymaj się.
Tutaj jest już łatwiej. Mogę cię tutaj, stąd już możesz postarać się.
Ja chciałem tak sam to zrobić, widzisz?
Pam, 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 pam. Niestety, sam nie jestem pro parkurowcem, ale jakoś się postaram.
Jestem. Jesteś lepszy ode mnie na pewno.
O, nie wiem. Nie wiem. Wyczucie... Na samym dole jesteś znów? Czy mi się zdaje? Oh my god.
Wiesz co, ja już jestem gotowy z tym. Chciałem jeszcze raz spróbować i spadłem na sam dół, tylko żeby spróbować po prostu.
Oh no. No, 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 no!
Dobra, ja mam to, jestem prawie. Gdzie to, jak to zrobić?
W środku blowu jestem. Ciekawe, jak się czuję.
Oh my god!
TP, polski pingwin. Wiesz, a po co ten pingwin w ogóle? Powiedz mi, po co z tym pingwinem? Jaka historia koło pingwina jest?
O. Dużo ludzi się pyta w sumie, może by zaciekawiło moich widzów. Ogólnie nie wiem, czy czaisz gościa, może grałeś kiedyś w Call of Duty i takie inne?
No, powiedz. Wiesz co, w Call of Duty nigdy prawie nie grałem.
Lub oglądałeś jakieś takie śmieszne filmiki z Call of Duty?
Trochę oglądałem, tak?
Czaisz Super Noobs?
Nie.
O, no to szkoda. No właśnie gościu, który stworzył serię Super Noobs z Call of Duty, taka seria taka, nie wiem jak to był, taka maszyny ma mniej więcej, takie śmieszne cutscenki i tak dalej.
No.
Z nim się kolegowałem, dopóki się nie pokłóciliśmy. Ale kolegowałem się z nimi i ja tak, nie wiesz, robiłem nowy kanał, ja chyba z 50 kanałów miałem chyba w moim czasie różnych. Nie wiem czemu, zawsze zaczynałem nowe kanały. To jest pierwszy mój stały kanał tak naprawdę, Polski Pingwin.
Mhm.
O kurde! Nie, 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 game mode, game mode! Uff.
Co ty zrobiłeś?
Game mode'a włączyłem przy ostatniej sekundzie, zanim uderzyłem w drzewo. Nice. O, i tepnąłeś się!
Dzięki. <laughs>
Już prawie jestem na górze. O, zaraz będziemy wpadać do kolejnego youtubera, Mandzia. No i wracając do tego, co mówiłem. On po prostu powiedział mi, ja tak mówię, o, może coś zrobię związane z polskim, nie?
No powiedz, dobra. Hmm?
On mówi, o, what about Polish Penguin? A tak, ciekawe. No i tak się zaczęło. Tak się zaczęło.
Ale...
Tylko było Polish Penguin na początku, a wtedy, kiedy stworzyłem polski kanał, to zrobiłem Polski Pingwin, nie?
No.
I no i tak właśnie się stworzyło. Nie jest jakaś ciekawa historia za tym. Tylko takie spontanicznie wymyślenie.
Polskiego pingwina.
O, mamy super masło. Super masło!
Premium butter.
O!
Dobra, dawaj tam.
Premium butter. O, buciki dostałem też. Całą zbroję dostanę?
Ty wszystko bierzesz, ja nic nie zostaję.
<laughs> Nic nie dostałeś?
Nie.
Okej, masz. Może cię obroni troszeczkę.
Czekaj, to jest... Nie.
Ej! Ja, bo...
Ty bierzesz wszystkie moje rzeczy.
Nie, bo no to nie klikaj ciągle, bo dostaję 50 tysięcy rzeczy.
Aha.
Oh no. Ja stąd idę. Mam cały ten.
Dobra, mam czapeczkę. Co ty masz? Co dostałeś? Wszystko dostałeś? Buci, takie rzeczy? A, buty mam.
Buciki też są.
To buty mam, a nie ma nic więcej?
Bucik i hełm i tyle. Chyba że kolej...
Super masło, premium butter. Dobra, jedziemy. Gdzie jedziemy?
No.
W dół, w górę, gdzie?
After you. Oh my god. Znów musimy trafić w dziurę, tylko tym razem...
Spadasz?
A chyba łatwiej jest.
Większa jest, większa jest. Jedziemy, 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 jedziemy.
<laughs> Trafiłeś? Jakim cudem trafiłeś?
Trafiłem. Ja w łóżku już jestem, no.
Okej. Serio?
No.
Okej, już idę. Don, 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 don. Bardzo fajna mapa w ogóle. Muszę polecić. Jak chcecie ściągnąć mapę, oczywiście jest w opisie. <gasps> Trafię tym razem. No, może być. <laughs>
Trafiłeś?
No, może być, <laughs> powiedzmy.
Nie trafiłeś.
Jestem. <laughs> <laughs> Jestem na miejscu.
<laughs> Cheater, cheater, dobra.
Jest, okej. Kolejny spawn gotowy. Mandzio tutaj jest z...
Mandzio kto, gdzie? Po co? Gdzie?
To za tobą, to jest Mandzio.
Jaki Mandzio? O, Mandzio.
To jest youtuber, który się nazywa... Czemu słyszę TNT?
Co ty robisz? No ty na pressure plate weszłeś.
Ups. I co to wysadziło? Mandzia?
TNT gdzieś. No Mandzio chyba, nie? Nie wiem.
<gasps> O, wysadziło to TNT!
Nie, patrz.
Wow, ale fajne. Fajnie.
<laughs> To dobrze zrobione.
Troszeczkę tam wysadziło, widzę, że te...
To Mandzio jest związany z Redstone'em, tak?
No? Raczej nie.
Przez TNT.
Twórcy mapy sobie dopowiedzieli chyba. Ale może być.
Aha.
Może być. Tutaj mamy właśnie schodeczki, jak się nam nie uda, to można wrócić po schodeczkach. To jest dosyć proste. O, dosyć proste. O, tak.
Patrz, jaki mistrz parkura.
Ładnie. Tutaj double jump. O.
Jaki double jump?
Tak, double jump. O! Hej, wiesz co? Chyba wejdziesz tutaj. No, bo ty możesz już... O, zobaczymy, ścigamy się.
Ja tutaj jestem, nie? Proszę?
O, spadłem. Ścigamy się. Kto pierwszy na górę. Ten, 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 ten.
Nie ma wyjścia nigdzie.
Nie ma. No to rozwalam bloka, nie pomyślałeś.
Nie jest. A nie wolno. Pisało, że nie wolno.
O! Zapomniałem. Okej, kładziemy to z powrotem. W takim razie.
No.
Hip. Seriously? Seriously? Game mode 1. O, ci się udało.
No widzisz?
Okej, jestem na miejscu.
Jest się mistrzem, jest się mistrzem. Nie, spadłem.
A w takim razie, ups. <laughs> O, mogę ciebie przenieść do mnie. W takim razie mogę to samo zapytać, skąd się wzięło imię Keralis? Lub nick Keralis.
Wiesz co? To jest w sumie moje imię. Może nie całe imię, ale jak sobie weźmiesz parę liter, przerzucasz, to jest to jedno imię.
Czyli?
No przerzucaj parę literek.
No, ale... <laughs> Ale nie znam twojego imienia.
No ale wiesz, masz Keralis przed sobą. No popatrz. Przerzuć sobie te pierwsze cztery literki.
Karol? <laughs>
Pierwsze cztery. Do tyłu weź sobie.
Arek!
No widzisz, Jezu.
List, o ta, okej, już pamiętam. <laughs> Pamiętam.
<laughs>
Czyli jest Sil Arek, tak naprawdę.
Silarek?
No?
No Sil nie jestem, ale akurat ten drugi jest coś na lis.
A co z lisem masz wspólnego? Oh my god!
Jezu.
<laughs> Nazwisko, fuck. <laughs> Oh my god! Ej, fajnie stworzyłeś swój nick.
No widzisz? Wiesz co, używałem to w World of Warcraft, jak grałem dawno, dawno temu.
Arek? Tak?
No, miałem takie nazwisko i wiesz.
O.
I później sobie zacząłem w Minecraft, więc przeniosłem sobie tylko.
Aha. Ciekawe, jakie by moje było. O kurczę, by było Trautsbur.
<laughs> No nie.
Trautsbur. Nie, już brzmi niemieckie to w ogóle.
Troutbur, no nie za dobry ci powiem.
<laughs> <laughs> Nawet Klaudia się pośmiała.
Patrz, co dostałem.
Co dostałeś?
Nic.
O. To jest domek Reziego, kolejny youtuber polski?
No. Ja sobie tylko założę parę rzeczy.
Czekaj, co? Ej, powiedziałeś, że nic!
No nic nie było, no.
Jasne, dajesz.
<laughs> Wiesz co, dam ci chociaż, co chcesz?
<laughs> Podczas spodenki.
Dam ci hełmy.
What?
No masz hełm, patrz.
Ach, fine.
Jak prawdziwy pingwin.
O, Rezi jest. Rezi jest przed nami.
Kto to Rezi?
Zaraz zobaczysz.
Dobra.
O, skrzynki, więcej skrzynek. Wszystko wziąłeś. Niczego nie ma. Nic mi nie stosowało.
Ja sobie w łóżku leżę.
Okej, tu jest płytka.
Jaka płytka? No jakieś TNT będzie.
<laughs> Mam nadzieję.
Chodź tu spać najpierw, żeby checkpoint zaliczyć, a później będzie po ptakach.
O.
Po pingwinie.
Już jestem.
Dobra.
Dun, dun, dun. Jestem.
Jesteśmy.
Sweet. O!
Cały czas noc w tej mapie.
No, tak ma być. Specjalnie tak zrobili chyba. Bo właśnie mówił, że... Mówił ten, a raczej admin Craft Serwa, że specjalnie się przestawia na noc cały czas.
Mhm.
Musisz być na samą górę domku. What?
Idę, idę, idę.
Czekaj, może się mylę. O, nie, nie mylę się. Nie, kurczę.
To jest parkour mapa.
No, ale...
Jak nie? No jak stąd? Przecież to się nie da wyjść w ogóle.
Może to jest po prostu ten... A why? What?
Tu jest drabinka, nie? To jest fajnie, ale skąd tutaj mamy skoczyć?
Czekaj, no jest.
Nigdzie nie ma nic do skoczenia.
Nigdzie. Oh my god.
Co, gdzie jesteś? Na samym dole?
Musisz wrócić tam, gdzie byłeś.
Na sam dół?
No, na sam dół i wtedy w prawo. To jest po prostu domek, w którym się można przespać. Jest. I tutaj dalej się ciągnie ten parkour. Woo. Jak ci idzie? <laughs> Jeszcze nie wyszedłeś.
<laughs> Nie mogę.
O, już idziesz, dobrze.
A, no widzę, widzę, widzę.
Tak.
Ale jesteśmy ciemni, Jezu.
Tak naokoło się kręci. <laughs> No, jest noc przecież.
<laughs> Jestem, dobra.
O, nice, nice.
No, patrz.
O. Skill, jaki skill.
Super, super.
<laughs> Skilla naprawdę pokazałeś.
Ale kto to jest ten Rezi?
Tutaj właśnie...
Powiedz mi, bo ja tutaj nikogo nie znam za bardzo.
Rezi jest ten w sorry. <laughs> W zielonej kosz...
Dzięki.
Oła! Nie, no teraz mnie masz tepnąć. <gasps> Yeah! Widzę siebie tam. Uhu.
Gdzie jesteś?
Tam trochę dalej.
A to nie ty, to jakiś inny pingwin.
To ja.
Skąd wiesz?
Wspinam się po wodzie, będzie najłatwiejszy sposób. Na kreti... Gdzie? Co ty?
Jestem, sorry, no.
<laughs> Tutaj po wodzie.
Zabłądziłem.
Okej.
Dobra. Ty najpierw skacz, a później ja, bo tak to będzie zawiesz.
Czekaj, czemu nie możemy mieć po prostu game mode'a włączonego cały czas i jak się nam nie uda skok, to po prostu włączymy. Wtedy nie będziemy głodzić się też.
Aha, no widzisz?
Oh my god! Jakie łatwe rozwiązanie.
No super.
Yeah!
No, za tobą jestem.
<laughs> Okej, już tak przesadnie. <laughs> Ale do...
<laughs>
Oh my god!
Wiesz co?
Serio.
Nie wiem, po co w ogóle nas zaprosiłeś, jak ja parkura nie umiem.
Widzę, że... <laughs> Bo myślałem, że będzie...
Dobra, jestem.
Bo że się pośmiemy, ale nie myślałem serio, że będziesz tak naprawdę nie umiał parkoura robić. Za to bo...
Co nie umie?
<laughs> No tak średnio, powiedzmy. Tutaj Rezi i Rezi jego głowa jest, więc już był Rezi, SKKF, Mandzio i Blow.
Jestem.
A teraz przechodzimy do mnie.
Pingwin.
Oczywiście jestem bardzo na wysokim stopniu. To będzie łatwe, to jest...
A po co ty masz tu emeraldy? Jezu, Boże, ładnie masz.
Właśnie sam się tego zastanawiałem. Czemu emeraldy są związane ze mną? Nie wiem.
To może nie ty właśnie, o to chodzi. To może jakiś inny pingwin. To jest może ten emeraldowski pingwin.
<laughs> O nie! Uuu. Nice. O! No, widzę, widzę.
Jezu. Mówiłem ci, że ja i parkour.
Dobrze ci idzie. No, oh my god. <laughs> Za wcześnie o, nice, nice.
Jestem, taki uratunek.
Nice, nice uratowanie. Jest! Jestem u siebie.
No dobra, to porównamy ten skin, czy na pewno ty, czy nie.
No to ja. Zobaczymy, co jest w środku. Jeżeli jest mózg jakiegoś
Mózg?
no, mózg w głowie.
Patrz, Jezu, patrz, nie spadłem ani razu.
To dobrze. A czemu emeraldy? Zapytam się autorów mapy. Czemu emeraldy? Zobaczy... Pingwin nic nie ma w głowie. To nie jestem ja.
Wiesz co, ty powinien być w takie, wiesz, takim biomie z lodem, wiesz?
No, prawda.
Śnieg, lód, spadłeś, widziałem.
Ale jest śnieg i lód. Właśnie następna część parkura.
Aha, dobra, ja jestem... Śpimy w łóżku, czy co?
No, możemy się przespać i możemy tutaj skończyć, bo to jest dosyć długa mapa.
Dobra.
Najwyżej nagramy część 2 w innym razem.
Część 2.
I za ten czas poćwiczysz <laughs> twojego parkura. Ale widać, że pierwszy raz robisz
Pierwszy raz, no Jezu, no wiesz, daj spokój, no tak jest, tak kiepski nie byłem.
parkour. No, nieźle. Myślę, że daję ci ten. Daję ci 9 out of 10, czyli 9 od 10 za pierwszy raz parkour.
<laughs> Jeden sobie dał 2.
Nie wiem, co myślicie na kanale widzowie.
Dobra, dzięki, no.
W ogóle, o, zepsułem coś.
Co no.
Ups, zepsułem swoją nogę.
Naprawię się.
Okej, dzięki.
Dobra, dobrze.
No i skończymy na teraz. Skończymy na teraz.
Kończymy.
Powiem, było widać, że pierwszy raz parkurowałeś.
Nie było widać.
Było widać. Wiesz co, ja zawsze długie odpowieści robię na końcu filmu. Nie wiem czemu. Zawsze, no tak półgodzinne <laughs> końcówki zawsze robię do filmu.
Opowieści? Aha, dobra, no to mów tam.
Ale, no nie wiem, na zmianę zrobimy krótkie, więc żegnamy się z wami. Dziękujemy, że oglądaliście.
Cześć.
No i jeżeli wam się podobało, wiecie, co zrobić.
Bye, bye. Mhm.
Na razie, cześć.
Trzymaj się.
Bye.
Bye.
Oj, Keralisa, link jest w opisie. Bye. <laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć.
<laughs>